Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Cóż dzisiaj? Dzisiaj Bułgaria i wyjazd do Złotych Piasków. Jak to wyglądało? Zapraszam do oglądania. Emilka, gdzie się bilety kasuje się?
Gdzie się bilety kasuje się?
A co to za durne pytanie jest?
Nie pytaj, kto jest autorem.
W podróż ruszyliśmy piętrowym autobusem. Wycieczka rozpoczęła się w Poznaniu, następnie dosiadki były w Lubinie, Legnicy, Wrocławiu i Opolu. Przed wejściem do autobusu każdy uczestnik miał robiony test na obecność koronawirusa. W telegraficznym skrócie dodam tylko, że nie dotyczy to tych, co są po czternastu dobach od ostatniej dawki szczepionki lub mają status ozdrowieńca. Po zrobieniu testów i otrzymaniu ich wyników ruszyliśmy w drogę do Bułgarii, która odbywała się przez Słowację, Węgry i Rumunię. Powiem, że granicę polsko-słowacką i słowacko-węgierską przejechaliśmy bezdotykowo, to znaczy nie było żadnej kontroli. Obecnie przed Państwem widok z autobusu z pierwszego piętra na węgierską ulicę. Tak właśnie wyglądała nasza droga. Jechaliśmy spokojnie w dzień, bez żadnych problemów. Docieramy do granicy węgiersko-rumuńskiej. I tu właśnie zaczynają się schody. Oczywiście żartuję, do tego jesteśmy przyzwyczajeni, do tego, co panuje na granicy węgiersko-rumuńskiej. Jesteśmy czwartym autobusem, więc wiemy, że trzeba godzinkę poczekać. Tak to jest. Jesteśmy już do tego przyzwyczajeni i przyjmujemy to mięciutko na klatę. Dla osób, które nigdy nie przekraczały tej granicy, powiem, że trochę jest to dziwne, bo zbiera wopista, ichniejszy wopista wszystkie dokumenty tożsamości potrzebne do przekroczenia granicy. Czy je sprawdza, czy nie sprawdza, tego nie wiem, ale przynosi je po piętnastu minutach. Więcej trwa oddawanie tych dokumentów, bo trzeba sprawdzić, czy wszystkie nam oddał i przede wszystkim trzeba te dokumenty wszystkim oddać. Obecnie przed Państwem ujęcie z Rumunii, z autobusu. Godzina siódma rano, zostało do granicy około stu pięćdziesięciu kilometrów. Więc do granicy rumuńsko-bułgarskiej już niewiele nam brakuje. Droga przez Rumunię jest długa, męcząca. Trwa około dziewięciu do dziesięciu godzin i właśnie w tej chwili udaje nam się wjeżdżać na most graniczny między Rumunią a Bułgarią. Most graniczny, ale to jeszcze nie jest przekroczenie granicy rumuńsko-bułgarskiej. O właśnie, Bułgaria wita, wita nas serdecznie. Piękny Dunaj po prawej i lewej stronie. Szybciutko zmierzamy do granicy, na przekroczenie której potrzebowaliśmy pół godziny. Cała podróż, łącznie z robieniem testów na obecność koronawirusa, trwała trzydzieści cztery godziny. Wynik bym powiedział taki średni. Bywało o wiele, wiele szybciej, ale warto było. trzydzieści cztery godziny i już jesteśmy w Gladioli.
Przed Państwem jeszcze tylko widok basenów przed tym hotelem, a ja szybciutko zapraszam na kolejny odcinek, a co w nim, co w nim? W nim już pokażę, jak to wygląda na plaży i przede wszystkim, czy będą dyskoteki otwarte. Dziękuję, do usłyszenia, Janusz Stefańczak.